Cześć, przed nami kolejna rozmowna środa. Jest z nami Edyta Kaczorowska. Cześć, Edyta.
Cześć.
Jesteś po transplantacji serca, tak?
Set.
Zgadza się? Ile lat już po?
Pięć, pięć z kawałkiem, bo we wrześniu minęło pięć lat.
Czy chorowałaś od urodzenia, czy to pojawiło się jakoś później?
Zaczęło się w, w latach młodzieńczych, jak szłam na badania do szkoły, że coś jest z sercem nie tak, później normalnie dzieci urodziłam, wyszłam za mąż. Tak po trzydziestce się zaczęło, cokolwiek.
No, czyli wcześniej już e, jakieś objawy były, czy tylko w badaniach wyszło?
Tylko, tylko badanie, że coś z sercem jest nie tak, ale jeszcze nic nie wiedzieli, bo to, się, to jest choroba, która się rozwija w wieku młodzieńczym, się zaczyna i ona się rozwija etapowo.
No okej, a coś już zaczęłaś się wtedy interesować tą chorobą, czy po prostu nie?
Nie, nie, w wieku młodzieńczym nie, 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 bo nie musiałam się leczyć, nie musiałam, poszłam na kontrolę, na Kamińskiego jeszcze do szpitala i nie musiałam się leczyć. Lekarze powiedzieli, że to z biegiem czasu trzeba będzie po prostu na to uwagę zwrócić.
I co takiego się wydarzyło? E, już tam mówisz, że około trzydziestu lat miałaś wtedy, tak?
Wiesz co, nawet można powiedzieć i więcej, dlatego że już miałam dzieci i dzieci miały, były w wieku szkolnym, zaczęłam mieć yy, migotania przedsionków, komór, komór, przepraszam, komór i zaczęło mnie dusić i od tego się tak naprawdę zaczęło moje leczenie w szpitalach, że ta, yy, ta choroba zaczęła mi dawać, bo to jest kardiomiopatia przerostowa i ona wtedy mi zaczęła pokazywać, że jest.
Mhm. Mhm. A wiedziałaś, znałaś kogoś, kto był chory na podobne choroby w rodzinie? Ktoś chorował?
Wiesz co, yy, tak na początku nie, nie, nie. Dopiero jak zaczęłam chorować, to się dowiedziałam, że od mojej mamy strony ciocia umarła też na serce, nagle właśnie, nagle, nagle i później jej córka też tak nagle też znaleźli ją na, przed, na wsi przed wejściem do domu, na, przed bramą i moja ciocia też umarła w aucie i wtedy zaczęłam się tak jakoś interesować i wtedy się okazało, że mój brat ma też tą chorobę, bo szedł do wojska, go zbadali, moja siostra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze siostra nie miała tak naprawdę syna, to jeszcze nie wyszedł, że syn też jej ma.
I jak już e, zaczęły się problemy, migotanie, e, to trafiłaś do szpitala, tak?
Tak, tak. I oni mnie chcieli umiarawiać, bo przeważnie potasem to robili, ale kardiowersje i inne rzeczy nie wchodziły w rachubę, bo przy tej, przy tej chorobie jest komora lewa powiększona, prawda?
Mhm.
I ani ablacja, ani nie, to nie wchodziła w rachubę, także ja później mi się zrobiły utrwalone. Ja nie chodziłam, tylko człapałam i dyszałam.
Okay, czyli objawy były takie, że nie miałaś siły, zmęczona byłaś i...
To ty... No tak, jeszcze wiesz, człowiek sobie nie zdawał sprawy, że trzeba zacząć już uważać na siebie, był, był młody, chciał jeszcze, wiesz, pobawić się czy coś i, i to w ogóle później zaczęło coraz bardziej postępować.
Mhm. Było już wtedy wdrożone jakieś leczenie? Leki brałaś, jakieś zabiegi?
So, tak, tak, było wdrożone i później, później mi zaczęli stawiać, już zdecydowali się po badaniach genetycznych i badaniach rezonansu kardiowerter.
Wstawić w razie czego reanimacji, żeby...
Mhm.
Jakby to jest choroba, która serce nagle się zatrzymuje. Wstaje i koniec. Przeważnie to mają chłopcy tak naprawdę w wieku dojrzewania.
Mhm. Okej, i ten kardiowerter wtedy po prostu pobudza serce, tak?
Tak, jeżeli się zatrzyma, nie pomagał ci w życiu codziennym, bo nie czułaś poprawę, że przestałeś mieć te migotania, że to wszystko nie.
Mhm.
To jest tylko takie zabezpieczenie, że
Okej, a czy wtedy już ktoś wspominał o transplantacji, czy jeszcze wtedy nie było w ogóle mowy o tym?
nie, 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 to jeszcze do transplantacji tego było go czasu, ja nie wiedziałam w ogóle, że coś takiego jest.
Okej, to, to co później było, jak już ten kardiowerter i tak dalej?
Był jeden kardiowerter, później zakażenia, później drugi, trzeci i chyba tak naprawdę to czwarty tak się na dłużej został, się przyjął. Nic innego mi też nie chcieli robić, żadnej ablacji, żadnego upijania serca, bo byłam młoda, powiedzieli, że potem będę się całkiem sflaczała, nie do życia.
Mhm.
No i tak wiesz, toczyło się, później zaczęła się woda w płucach, w organizmie, zaczęłam puchnąć, niewydolności i też ciągłe pobyty w szpitalach.
Okej, a jak długo to wszystko trwało?
Jak długo to trwało? Ta, ta woda trwała gdzieś, Boże, sobie przypomnę, już ten najgorszy taki etap to trwał gdzieś osiem lat.
No, czyli trochę, trochę czasu.
Osiem. Mówiłam, żeby mąż mi nie przeszkadzał. Tak, jak nie więcej, tak, co zaczęło się to stopniowo pogarszać i szpital mi nie pomógł, nie pomagał, nie, znaczy próbował, ale nie było wyjścia, co nie, bo co mi pomógł, to za chwilę, dwa, trzy dni i z powrotem do szpitala.
Czyli ta choroba mocny wpływ miała na takie codzienne życie, funkcjonowanie.
Tak, ona nagle się tak, tak, ona się tak nagle, wiesz, uaktywniła, mnie tak porządnie siekła, można powiedzieć.
A czy pracowałaś, czy musiałaś zrezygnować?
Już wtedy nie, już wtedy nie, nie, już byłam na rencie, bo miałam też, przez tą chorobę jest też zawał miałam, ale to taki zawał nie miażdżycowy, nie przez ten, tylko przez tą chorobę, że ten, ta komora się, wiesz, ten mięsień obumierał, bo nie był dotleniony i to wszystko.
Już nie, musiałaś zrezygnować z pracy. Mhm.
I od tego czasu zaczęły się problemy. Ogólnie ze wszystkim można powiedzieć.
A kiedy się dowiedziałaś o tym, że będzie potrzebna transplantacja? Jak zareagowałaś wtedy?
Pięć lat temu, pięć lat temu, sześć lat temu, jak... No bo ja na przeszczep czekałam siedemdziesiąt dni, to ja bardzo mało czekałam na przeszczep serca, na pilnej liście.
Mhm. No to tak, to, to bardzo krótki jest okres.
Yy, naprawdę to dzięki mojemu synowi się dowiedziałam, bo szpital, w którym się leczyłam, chciał mnie operować na zastawkę trójdzielną. Ale i mężowi, przepraszam, bo się pokazuje też.
<laughs>
<laughs> Ale, tak, bo Kamil po prostu lekarza znalazł tego doktora Niklewskiego. Troszeczkę się szpital obudził, że ja chcę, oburzył, że ja chcę inną jeszcze opinię, ale oni mi, nie będę powiedzieć jaki szpital, ale oni mi w ogóle nie pomagali.
Mhm.
Trzymali mnie w jednym pokoju w izolacji i tylko wodę ściągali. I nic więcej, wiesz.
Okej, czyli tutaj po prostu sama trochę jeszcze...
Także i pewna pielęgniarka ze szpitala, tego co leżałam, powiedziała, żebyśmy inną opinię sobie wzięli. Najlepiej do Zabrza pojechali.
A że do Zabrza było się ciężko tak od razu dostać, to najpierw prywatna wizyta u doktora Niklewskiego, jest dobrym lekarzem, też pracuje, przeważnie U S G robi w Zabrzu. On mnie zbadał, mówi, że no to jest tak coś poważnego, to nie to, że tak pani sobie pójdzie na operację. I umówi pani wizytę z profesorem Zembalą zawsze. Ale co mieliśmy tam jechać, to ja znów szpital i szpital i szpital.
Mhm.
I nie mogliśmy tej złapać tego. I wreszcie przyszedł taki dzień, że ja się dobrze czułam, telefon do Zabrza, ale nie było profesora, był yy, Zembali, był tylko docent Przybylski. I on mnie zdiagnozował, popatrzył tylko, mówi: dziewczyno, tobie zostało trzy miesiące życia, mówi, nie wiem, na co oni tam czekali. Lekarstwa, pilna lista, najpierw tam poleżałam, później mnie znów przywieźli do Wrocławia. We Wrocławiu się zaczęłam źle czuć, z powrotem do Zabrza. Pilna lista, badania, wszystkie, wycięcie migdałów, co prawie umarłam, zeszłam po tym wycięciu migdałów. Miałam zatrzymanie, w ogóle przestałam oddawać mocz.
Mhm.
Prawie gdy ordynator powiedział, gdyby nie mąż, to by już mnie na tym świecie nie było.
No, no to, to też trochę przeżyłaś.
No i tak, tak, po zwykłym wycięciu migdałka, wiesz, po zwykłym wycięciu migdałka uczulenie na antybiotyk, później dostałam, zaczęłam krwawić, taki krwotok okropny, że dwa razy byłam w szpitalu. Sprawdzili, że nic, a jak pojechałam drugi raz, jak taki wielki skrzep wyleciał ze mnie, to od razu.
Mhm.
No i wtedy wszystkie, co muszę pochwalić, że ten szpital mi zrobił kompleksowe badania przed przeszczepem. Ten we Wrocławiu. Wszystkie na Bejkra, wszystkie zrobił. Ginekolog, laryngolog, okulista, wszystko, co było potrzeba. Tak, ale nie wszyscy, ale nie wszyscy.
Przed swoją operacją też.
Są problemy, do tej pory kolega ma problemy, żeby mu zrobili badania. Nawet miałam zęby, które są, jakby nie było do serca, czy nie może być ząb, który jest już martwy.
Mhm.
Miałam usunięte na chirurgii szczękowej. Tak, ja mam kolegę, który też musiał wiele rzeczy sam dentystę.
Załatwiać.
On czeka teraz na przeszczep nerki. On jest naprawdę w ciężkim stanie we Wrocławiu, w naszym szpitalu. Tylko że on troszeczkę też na zdrowiu psychicznym popadł i ciężko go było zmusić, żeby poszedł i to robił, ale kazali też mu na własną rękę.
A jak u Ciebie było z nastawieniem, z psychiką? Miałaś wsparcie, radziłaś sobie?
Tak, ja miałam całą rodzinę koło siebie, mamę, męża, syna, siostrę, także powiem szczerze, że ja tak się bardzo nie przejmowałam tym przeszczepem, bo tak sobie pomyślałam, co ma być, to będzie, w rękach Boga wszystko. Nie ma co się przejmować, mówię, jak mam żyć, to będę żyła.
Mhm.
No, były momenty, że sobie popłakałam. Jak się dowiedziałam, to trzy dni w łóżku leżałam i nie wiedziałam, gdzie jestem, <laughs> ale później przyszło.
No to nawet każdy, kto, kto najtwardszy jest, to kiedy się dowiaduje, że ze zdrowiem coś jest nie tak, to zawsze przyjdzie taki jeden moment.
Tak. To przynajmniej mi się wydaje, że wie. Nie, po przeszczepie płakałam, bo, się, bo człowiek się tak źle czuł, że ja umieram, że ja nie wyjdę z tego.
Mhm.
Więcej chyba rodzina. Oni więcej.
No to, to super fajnie, że miałaś takie wsparcie, że nie byłaś sama.
Nie no, byli w Zabrzu ze mną, tak, byli w Zabrzu. Leżeli na zmianę, syn, mama, mąż, wynajmowali hotel, także przychodzili. Później mi już jak byłam taka Więcej ruchliwa, to mnie zostawili.
Mhm. Wspomniałaś siedemdziesiąt dni czekałaś, tak?
Tak.
E, dobra.
Nawet jeszcze nie, nie wpisali mnie dobrze, nie dostałam potwierdzenia do rejestru, a już mąż przyjechał do mnie i wracał do pracy czy gdzieś i ja mówię, słuchaj, wracaj, bo telefon jest, że mam serce.
No ja czekałem jedenaście miesięcy, więc no tutaj to
No i ja bym, wiesz co, jedenaście miesięcy ja już leżałam w szpitalu na intensywnej, co nie, ja normalnie chodziłam, funkcjonowałam, ale ta woda mnie tak osłabiała, że no momentalnie, wiesz, odpadałam. Ja leżałam takim, wiesz, małym tym i jakby tak miała jedenaście miesięcy.
no te siedemdziesiąt dni, jak już wiedziałaś, że, że czekasz, jak wyglądały, myślałaś o tym, czy po prostu żyłaś normalnie?
Wiesz co, ja... Nie, naprawdę możesz mi uwierzyć, że ja próbowałam funkcjonować nawet sobie tak. Włosy zafarbowałam, przyjechała mama mi, yy, poprosiłam panią, żeby przyjechała mi, bo miałam jeszcze na paznokciach lakier, żeby mi paznokcie zrobiła.
Mhm. Mhm.
Nie no, nie panikowałam tak strasznie, nie przejmowałam się, bo wiedziałam, że jestem w dobrych rękach, mówię. No, gorzej być nie może niż było.
No tak, tak, to wiadomo, że operacja jest po to, aby pomóc nam.
Tak, tym bardziej, że jeden pan szedł na operację, drugi, wszystko fajnie poszło i
Czyli znałaś już osoby, rozmawiałaś z kimś po operacji, jak jeszcze byłaś przed?
tak, tak, tak. To ja nie przypuszczałam, że po przeszczepie człowiek nagle traci zdolność trzymania w rękach, ruszania się, chodzenia. No mówić to nie mówiłam, bo nie mówiłam przez trzy miesiące, bo miałam też te, yy, ale to jest naprawdę człowiek ten wszystkiego się uczy.
Mhm.
Nawet pisanie, ledwo co pisałam, bo nie mogłam mówić, to musiałam pisać.
No tak, tak, jest, jest takie osłabienie po, po samej operacji.
Oj, tu ja, no ja jak poszłam w lipcu, siedemdziesiąt dni przeszczep, to wyszłam w, w, w przyszłym roku, lipiec, w lutym. No to ja leżałam długo. Miałam tyle komplikacji.
Okej. Właśnie chciałem zapytać już o, o samą operację, jak to wyglądało i...
Serce okej. Serce przeszczep poszło, wszystko okej, wszystko było dobrze, tam nie chciało ruszyć, troszeczkę to więcej tak oni, mąż więcej pamięta, że tak mi co opowiadał, że troszeczkę tam pomęczyli się, później troszeczkę spałam, ale później zaczęły się płuca, nerki, dwie operacje płuc, dializa, hemodializy miałam trzy miesiące, dreny non stop sobie, bo mi ta krew schodziła jednak z, z tutaj właśnie z nerki, czy tam coś, ten, z, i także no właśnie ta, to dojście do tego było ciężkie, ale wspominam dobrze.
Mhm. Dobrze, wszystko poszło, tak? A kiedy przyszedł taki moment przełomowy, że już zaczęło iść w dobrą stronę, zaczęłaś się lepiej czuć i uwie...
No, jak wyszłam do domu, bo ja jeszcze jak wyszłam do domu, tak na...
U... jak wyszłaś do domu?
Nie, no już może dwa tygodnie, trzy przed tym, ja, ja się ogólnie... Ja miałam, tą, ja miałam ten komfort taki fizyczny, że ja nie mogłam się ruszyć na bok, przewrócić. Ja miałam wszędzie jakiś...
Tutaj cztery, tu dializy, tu wejście, ja miałam tu aparat ze sobą, jak musiałam chodzić, jeden, drugi, do, i jeszcze tlen, bo non stop miałam rurę w buzi.
Mhm.
To tak u mnie to wszystko nie tak jest, jak normalnie po przeszczepie ludzie są, już oddychają, sami mówią. Nie, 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 u mnie to było troszeczkę inaczej i to mnie trochę dołowało, ale zawsze sobie, mąż mi kiedyś powiedział, mówi, teraz są złe dni, później będą lepsze. No i jakoś przeszłam to. Tak naprawdę, no, podobno byłam bardzo nieznośna.
O, tutaj też e, rozmawiamy u nas e, o tym w fundacji i, i wspominamy o tym. Różne są sytuacje i też e, mówimy, jak ważna jest rola bliskich i, i rodziny, e, jeśli chodzi o cały proces i leczenia i później powrotu do zdrowia, że różne sytuacje się zdarzają. Czasami jest tak, że nie mamy ochoty z kimś rozmawiać, ale kiedy jesteśmy sami, no to też się czujemy źle i...
Tak. Znaczy jak do mnie przyjeżdżali, ja, ja po prostu czasami spałam. Ja usypiałam, oni siedzieli, a ja usypiałam. Mąż przez cały tydzień był u mnie, jak mnie po prostu zaczęłam się dusić już po przeszczepie przez te płuca i mnie uśpili, po prostu pod, nie uśpili, dali pod narkozę na tydzień czasu, ja nie pamiętam tego.
Mhm. Mhm.
Także
No ale ta sama obecność, nie, nie musi ktoś być.
nie wiem, nie, mąż się pytał, mąż się mnie pytał, czy słyszałam, jak do niego, jak do mnie mówi, bo ja mówię nic.
Mhm. <laughs>
<laughs> Nie. Ale jak ktoś jest naprawdę, jak już pojechali, bo wiedzieli, że się lepiej czujesz sobie, no nie można mieć wiecznie urlopu w pracy, trzeba pieniądze zarabiać i żyć. No troszeczkę mi smutno było, ale już mogłam chodzić, z kimś porozmawiać.
Dobra, i przyszedł ten dzień. Lekarz mówi, że do domu wychodzimy.
Tak, to takie było niepewne to do domu, bo ja tu mam wychodzić do domu, a to wypisu nie ma, prawda? No ja myślałam, że wyjdę na Wszystkich Świętych, bo we wrześniu miałam przeszczep, że wyjdę no, na święta. Święta przeleżałam, Nowy Rok przeleżałam, styczeń przeleżałam i luty wreszcie do domu. No ucieszyłam się.
Jak e, powrót, jak już wróciłaś, weszłaś do domu?
Jak powrót w domu i w ogóle bałam się chodzić, bałam się ze stopnia schodzić, bo ja nie umiałam jeszcze prawie chodzić po tym, ta rehabilitacja jeszcze nie, nie ten.
Mhm.
Ja może nie, ale rodzina panikowała. Jeszcze nawet się dosyć rozchorowałam po tym przeszczepie, także też były problemy. Miałam jeszcze problemy też z wątrobą. Także ja naprawdę wszystko optymistycznie, więcej rodzina się przejmowała.
No ile tak czasu mniej więcej minęło, kiedy wróciłaś, można powiedzieć, tak do pełni sprawności, do pracy?
Zaczęłam, no ja dopiero pracuję tak naprawdę od, tak konkretnie od tamtego roku, gdzieś zaczęłam pracować w marcu.
No ja, ja fizycznie i to wszystko, to są takie etapy po tym przeszczepie, że jest dobrze fizycznie, później coś się dzieje, coś się rozchorujesz, coś ci zaczyna się źle czuć, tak trzy lata. Tak, tak, żeby tak konkretnie, tak normalnie zacząć funkcjonować, prawda, nie myśleć non stop, a to musisz uważać, a tu przesadzać, to nie.
Trzy lata, no. No to wiadomo, różnie też zależy od,
Ale przypuszczam, że nie tylko ja tak mają, że to jest tak od razu, o niby rok czasu minie, prawda, i jest fajnie. Nie.
no, też zależy od sytuacji, od przypadku, od powodu, z jakiego była operacja i też od stanu, w jakim jesteśmy w dniu operacji.
Tak. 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 No, czy ja byłam w takim, że no chodziłam, chodziłam.
Mhm.
Było wszystko dobrze, fajnie. Jeszcze pamiętam, nie wiem, czy to pamiętam, czy nie, jak wjeżdżałam na salę, pytałam się, czy to płuco serce. I powiedziałam, że się boję, bo ten pan mi kazał oddychać głęboko i po wszystkim było.
A tak jakbyś miała porównać to życie przed operacją, kiedy już się zaczęły te objawy poważniejsze, już z takim życiem teraz po operacji?
Nie, to jest, no to jest oczywiście bez porównania, no to nawet mowy nie ma, tylko że zostaje zawsze ten strach sprzed operacji, że nie mogłaś chodzić, ciężko ci było oddychać. I ja go do tej pory czasami jeszcze przełamuję, że ja mogę iść na bieżnię, że ja mogę pobiec, że ja mogę to, bo w głowie ci się działo, nie możesz przecież, tyle lat nie mogłaś, tu, chociaż o tym nie myślisz, to ci się przypomina, tyle lat nie mogłaś, a teraz możesz.
Mhm.
I to dopiero się później odkodowuje i, i ciężko by było, był okres, że po przeszczepie też mi było ciężko z domu wychodzić, bo się właśnie bałam. Bałam się.
Też się zastanawiamy, bo nie, nie każdy miał taką możliwość, czy spotkałaś się przed operacją, czy po operacji psychologa? W szpitalu ktoś ci proponował, miałaś rozmowę?
Tak, był psycholog, był psycholog, był psychiatra. Psychiatra był fajniejszy niż psycholog, pani była psycholog, ja nie mogłam mówić, prawda? Po przeszczepie to ta rozmowa nie miała nic bardzo do rzeczy, no bo jak, ale ja brałam takie lekarstwa jeszcze przed przeszczepem na poprawienie, taką lekką depresję to miałam, bo miałam. Przez te choroby sercowe takie coś jest i one mi się nagle przerwały i się też do tego dodatkowo zaczęłam źle czuć i przy psychiatra, on mnie, tak można powiedział, nam zawsze był fajny, on mnie podtrzymał, mówi, żebym się nie denerwowała, nie przejmowała odrzutami, jak będą, czy, czy coś takiego.
Mhm.
Była, była, ale no ja nie mogłam za bardzo z psychologa skorzystać, bo rozmawiać nie mogłam, ale była.
A jeśli jeszcze chodzi o samą transplantację, czy ktoś przed operacją wytłumaczył Ci, jak to wszystko po kolei będzie wyglądało, na czym to polega?
Czy mi ktoś dokładnie to lekarze wspominali, ale żeby tak aż dokładnie? Nie, chyba nie.
I po prostu wiedziałaś, że...
Wiedziałam, dużo czytałam, czy czytałam parę tam rzeczy, nie, nie, nie wchodziłam w to aż tak głęboko, nie czytałam opinii ludzi, bo wiedziałam, że każdy jest inny, każdy inaczej do tego podchodzi.
Mhm.
Ale ja miałam siedemdziesiąt dni się z tym, więcej nawet, zaczęłam, pojechałam do szpitala, zaczęłam, zaczęłam już konkretnie, wiem, że to yy, miesiąc chyba czekałam na jakąś wizytę, czy półtora, żeby się położyć tam, to ja już zdążyłam się zapoznać z tym.
No, myślę, że też jak wspominałaś, że miałaś kontakt już z osobami, które były po operacji, że to też bardzo dużo pomogło.
Tak, tak, w szpitalu leżąc miałam. Tak, miałam, miałam. Miałam dziewczynę, jedna, druga, leżałam na oddziale, byli po przeszczepie. Pamiętam, to, to nie pamiętam tego pana Tadeusz czy coś, no tak szybko po tym przeszczepie doszedł przy siebie, że on przyszedł z Erki, on już chciał chodzić, to go wstrzymali. Ja mówię, to też fajnie, też tak będę mieć.
Myślę, że już będziemy powoli zmierzać do końca. Chciałbym Cię jeszcze zapytać, czy chciałabyś coś przekazać osobom, które się boją albo które czekają na, na operację, na, na transplantację?
Cóż, żeby się nie bać za bardzo, żeby po prostu myśleć pozytywnie, to jest najważniejsze, nie przeżywać, nie słuchać opinii ludzi, dowiadywać się konkretnych rzeczy, konkretnych, nie od kogoś, ja tak przeszłam, ty przeszłaś tak. Nie. Po prostu wierzyć, że będzie dobrze.
I tak jak też wspomniałaś, czasami warto zasięgnąć dodatkowej opinii, kiedy, kiedy się leczymy.
Tak, to, to, to naprawdę, jeżeli ktoś nie jesteś pewny tego wszystkiego, że czujesz, że coś jest nie tak i wiesz, że nie, warto. Nie patrząc, że a, lekarz się na mnie krzywo popatrzy, na mnie się też patrzyli. Po przeszczepie serca ja już byłam, rok czy coś, przyszło mi zawiadomienie, żebym przyszła na, przyjechała na operację do szpitala.
<laughs> Okej.
Nie ma co się patrzeć, nie ma się co, a mój lekarz się pogniewa, w szpitalu się pogniewają. Niech się gniewają, życie jest najważniejsze.
Super, to dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Życzymy dużo zdrowia.
Dziękuję, wzajemnie.